Witaj na kanale Magia Planszy, pasażerze. Dzisiaj na tapetę bierzemy planszówkę Wsiąść do pociągu. Europa. Wsiąść do pociągu to gra planszowa przeznaczona dla od dwóch do pięciu osób. Gra zyskała swoją popularność dzięki prostym zasadom i szybkich partii, które trwają od pół godziny do godziny maksymalnie. W grze wcielamy się w konduktora, który tworzy trasę pociągów od miasta do miasta. Wydawcą gry jest Days of Wonders. W polskiej wersji jest to Rebel. Jeśli chodzi o budżet przeznaczony na grę, jest to około sto pięćdziesiąt złotych, co jest przyzwoitą ceną za taką planszówkę. Gra jest idealna dla początkujących graczy, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z planszówkami, ale i ci starzy wyjadacze znajdą tutaj coś dla siebie. Gra jest prosta oraz intuicyjna. Do wyboru mamy cztery akcje. Pierwsza, z której będziemy najczęściej korzystać, jest to dobieranie kart pociągów, aby zbudować swoją talię, by w drugiej akcji móc za pomocą tych talii budować połączenia między miastami. W trzeciej akcji możemy zbudować dworzec, a czwarta akcja pozwala nam dobierać nasze bilety, by potęgować trasy kolejowe. Gracze zbierają karty wagonów w różnych kolorach, aby łączyć miasta za pomocą tras kolejowych. Każda trasa ma określony kolor i długość, co wymaga strategicznego planowania. Za co zdobywamy punkty w naszej grze? Za trasy między miastami, które postawiliśmy, za realizację tras naszych biletów, za dworce, których nie zbudowaliśmy, za najdłuższą trasę jest za nią bonus dla jednego gracza, a jeśli nie zrealizujemy trasy na naszym bilecie, punkty są odejmowane w ilości punktów na naszym bilecie. Gra nie jest zbyt rozbudowana, co za tym idzie mamy małą możliwość strategiczną oraz niestety nie mamy za dużej interakcji z innymi graczami. Jakie są plusy naszej planszówki? Na pewno niski próg wejścia dla nowych graczy, ponieważ instrukcja jest bardzo prosta i przejrzysta, co idealnie sprawia, że ten tytuł jest świetny dla nowych graczy, by zapoznali się z światem planszówek. Kolejnym plusem jest świetnie wykonana plansza, którą będziemy podziwiać przez całą naszą grę. Kolejnym wielkim plusem, którym trzeba przyznać tej planszówce, jest prostota rozkładania. Rozkładamy planszę, rozdajemy karty i już możemy grać. A jakie minusy znajdziemy w tej grze? Na pewno duża losowość kart nie ułatwi naszej rozgrywki.
Gra potrafi się też nudzić po kilku partiach, gdyż jest monotematyczna, a przy większej ilości graczy zaczniemy się bardzo nudzić nad tą rozgrywką. Biorąc pod uwagę wszystkie walory gry oraz jej minusy, uważam, że gra klasyfikuje się na ocenę siedem na dziesięć. Porządna siódemka się należy. Wesprzyj magię planszy swoją łapką w górę, zasubskrybuj kanał, by wspomóc mnie w tym, co robię, oraz koniecznie zostaw dzwoneczek, by być na bieżąco z moimi materiałami.